Siema, witajcie w tej części katowania roweru.
Cześć.
Trochę długą przerwę mieliśmy. W rowerze się nic nie zmieniło. Ciągle taki sam jest.
Gdzie opona się, opona się zmieniła.
Szara, szara, szara machina. No, tylko opona jest nowa. A tak to ciągle taki sam od wakacji. Tutaj może trochę się zdarł lakier. Tak się prezentuje rower. No to co, no, przejdźmy do odcinka. Pierwsza jazda po długim czasie. Dawaj, jedź Filip tak. Ale mu dał. O! No i renówka. Renówka obita cała.
Ej, bo odpadło coś.
O.
Ja, ej. Ej, to się połamało.
A tutaj jeszcze zahaczyłeś.
Ja!
Jedzie. Sk o! O. Tak się autko prezentuje. Ale negatyw ma z przodu. O!
Ej, kierownica pękła.
Ja teraz, teraz w tym, w Tesli.
Przeszło.
Jak w Tesli, co zostało będzie jak w Tesli.
Niech się trzyma.
Wow! <laughs> Ale wyskoczył. Dawaj.
Wow.
Stan roweru. Tak się prezentuje.
Daj, driftem jadę.
Błotnik, błotnik chyba urwany jest.
Ty jak zjeżdżam do górkę.
Połamany cały.
Nagraj to.
<laughs>
<laughs> Nagraj to.
No. O.
A ta gra to wiralem, wiralem będzie.
Tak to wygląda po małym, małym wypadku.
Dzięki, że obejrzycie mój odcinek. Może jeszcze kiedyś coś nagramy.
Siema.